Małe tak fiksiki są, nie ma co ukrywać.
Nawet gdy wytężyć wzrok,
To prawie ich nie widać. Tak drobne i maleńkie, niełatwo wierzyć w nie. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Zegary.
Wyprzedź go i z lewej!
Uważaj, rozbijesz się!
Spokojnie! A nie mówiłem?
Słucham?
Nic.
No proszę, rozmawiasz ze swoim komputerem. Słuchaj, na dzisiaj chyba wystarczy.
Mamusiu, daj mi jeszcze chwilę.
Masz jeszcze pół godziny, tylko do obiadu. A potem już nie ma grania na komputerze.
Beznadzieja. W pół godziny na pewno nie przejdę całej gry.
Masz rację.
Hej, a może rozciągniemy to pół godziny?
Jak?
Możemy przestawić do tyłu wskazówkę zegara.
Mama zauważy.
To możemy zwolnić prędkość zegara.
Ale jak?
Ale jak?
Myślałem, że wiesz takie rzeczy. W starych zegarach jest coś, co nazywa się wahadłem. To ono reguluje prędkość wskazówek zegara. Jeśli będzie dłuższe, wahadło będzie się huśtać wolniej i wskazówki trochę zwolnią. Jeśli skrócimy wahadło, zegar przyspieszy. Współczesne zegary raczej nie mają wahadła. Są w nich sprężyny albo specjalne elektroniczne chipy. Ale tak czy siak te zegary też można trochę spowolnić. Pchaj!
Wow, udało wam się. Niesamowite, że teraz chodzi wolniej.
Będziesz miał więcej czasu na zabawę.
Musicie jeszcze spowolnić zegar w kuchni.
Tak, i resztę zegarów w domu. Muszę to przekręcić, żeby wydłużyć wahadło!
Tak jest. I wtedy ten zegar zwolni. Finish!
Tidisz!
Ognik, teraz zegar na piekarniku.
No to dawaj!
I już! Wszystkie zegary zwolniły. Mama nic nie zauważyła.
To świetnie! Tak, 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 tak!
Wow, Tom Tomku, jesteś super!
Genialnie!
I kolejny poziom!
Świetnie!
Jesteś niesamowity, brawo!
Ha. To dziwne.
Hurra!
Fantastycznie!
Tak! Przeszedłem wszystkie poziomy. Dziękuję. Jesteście...
Mów do nas, władcy czasu!
Dobrze, ale już trochę zgłodniałem, a mama nie wołała na obiad.
Bo na zegarze nie minęło pół godziny.
Hej, też to czujecie?
Coś się pali! Co się stało? Jest pożar?
To dziwne. Jak zwykle nastawiłam piekarnik na pół godziny, ale tym razem kurczak się spalił. Może zegar stanął.
Nie, sama zobacz, wciąż chodzi.
Ach, zrobię ci owsiankę.
Owsianka na obiad. Mamo, muszę coś... Za chwilę wracam. I co narobiliście? Wielcy władcy czasu, tak? Musicie przyspieszyć zegary.
Dobrze, już dobrze. Zajmiemy się nimi. Zrobimy to w mgnieniu oka.
Ludzie w bardzo przeróżny sposób odmierzali czas. Na przykład, jeśli wetkniecie kij w ziemię, to po jego cieniu możecie obserwować upływ czasu. To prosty zegar nazywany słonecznym. W starożytności wymyślono zegar wodny, który odmierzał czas, przelewając wodę do drugiego naczynia. Zamiast wody można wykorzystać też piasek i wtedy mamy klepsydrę. Ludzie zaczęli odmierzać czas dużo dokładniej dopiero po wynalezieniu zegara. Można je spotkać w różnych rozmiarach, od takich stojących po małe zegarki na rękę. Dzisiaj mamy też proste do odczytania zegarki elektroniczne. Jednak najdokładniejszy z nich to zegar atomowy. Wskazuje dokładny czas na całym świecie.
Tom Tomku, dlaczego twój budzik dzwoni w samym środku nocy?
Naprawdę nadal jest noc?
Wyjrzyj przez okno.
Ale według zegara jest rano.
To ciekawe. Wczoraj razem z ognikiem przyspieszyliśmy zegary. Pewnie dlatego zadzwonił budzik. Dlaczego je przyspieszyliście? Tom Tomek o to prosił.
I co ja mam teraz zrobić?
Że co? Idź do szkoły, już czas. Żartuję. Połóż się spać. Spokojnie, zajmę się przestawianiem wszystkich zegarów. Mogę przestawić je z tobą? <laughs> Chcesz pomóc? Chłopaki, przez was są same problemy.
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.